Sercem Kudowy Zdroju jest przepiękny park zdrojowy z zespołami rzadko spotykanej roślinności, alejami spacerowymi, stawem oraz pijalnią wód mineralnych z 1853 roku. Na szczycie góry parkowej znajduje się punkt widokowy zwany Altaną Miłości.
Teraz proszę, abyśmy wszyscy posłuchali wyjątkową reklamę skierowaną do osób dorosłych, zamieszczonej w Gazecie Handlowej w Warszawie w 1931 roku. Brzmi ona tak. Czy wiesz, co to jest zabawka? Zdaje ci się zapewne, że zabawka służy dziecku tylko jako rozrywka. Mylisz się. Zabawka jest dla dziecka tem, czem dla ciebie otaczający cię świat. Chcesz dziecko nauczyć żyć? Daj mu zabawkę w dniu święta zabawki, dnia 26 maja 1931 roku.
Jesteśmy w Muzeum Zabawek w Kudowie Zdroju. Z nami jest pani Maryla Ozierańska, dyrektor. Pani Marylo, dlaczego to muzeum jest takie wyjątkowe?
Bo sama zabawka jest wyjątkowa. Jest to taka rzecz, którą ludzie znają od zawsze, od tysięcy lat i nie byłoby nas chyba takimi, jakim jesteśmy dzisiaj, bez zabawki. Bo zabawka to genialny wynalazek ludzkości, trzeba o tym pamiętać.
Jakiś taki najciekawszy eksponat, jakby pani miała wybrać?
Oj, u mnie ciężko, bo tutaj w Kudowie mamy ponad 5,5 tysiąca eksponatów i praktycznie każdy jest wyjątkowy, bo za każdym kryje się jakaś historia. Bo zabawka to taki unikatowy przedmiot, jak wspomniałam, ale on jest bardzo ściśle związany z człowiekiem i z czasami, w których ta zabawka powstała. Bo zabawka zawsze odzwierciedla epokę i to, o czym zapominamy. Ona od zawsze uczyła, edukowała. A dzisiaj, w dzisiejszych czasach przeważnie, jak się pyta ludzi, dlaczego bawią się zabawkami, no to odpowiadają, bo się właśnie bawimy, służy do zabawy. A niestety nie, podświadomie nawet, jeżeli tego nie chcemy, ona wpływa na nasze życie w tym wieku najmłodszym, a później wszystko się pokazuje w tym starszym wieku.
Jesteśmy w Muzeum Kultury Ludowej Pogórza Sudeckiego, którego wystawę tworzą zabytkowe obiekty drewnianej architektury ludowej. Domy cieszą oczy nie tylko kunsztowną konstrukcją, ale i zachowanymi starymi meblami nawet z XVIII wieku.
Jesteśmy w Kudowie Zdroju, z nami jest Wojciech Heliński. Panie Wojtku, co za impreza?
19. już Polsko-Czeskie Dni Morza w Kudowie Zdroju.
Dlaczego polsko-czeskie? Dlaczego akurat Dni Morza? Może tak?
Dlaczego Dni Morza? No ta historia jest trochę długa, ale postaram się ją skrócić. 19 lat temu mieszkanka Kudowy Zdroju, Katarzyna Mrowiec, zafascynowana szantami postanowiła zorganizować, przyszła do mnie jako młodego, dobrze się zapowiadającego pracownika kultury, z takim pomysłem, że festiwal szantowy. Ja jestem absolwentem Technikum Żeglugi Śródlądowej we Wrocławiu. No, miałem przez 5 lat w internacie szanciarzy, którzy mi tam od pokoju do pokoju każdego wieczora jechali tam przychyły i te inne. I mówię, Kasiu, to może tak trochę bardziej z jajem, z humorem. Jesteśmy na granicy polsko-czeskiej. Mamy fajną, rozpoczynała się wtedy 20 lat temu ta nasza cudowna współpraca z Czechami. Czesi są często w Kudowie. W zasadzie Kudowa to jest dzisiaj takie miasto polsko-czeskie. Zresztą nawet jest takie sformułowanie europejskie miasto Kudowa Nachod, prawda? Zróbmy to jako polsko-czeskie, Dni Morza, w Kudowie Zdroju, będzie trochę z humorem. Oczywiście są szanty, ale nie tylko. To jest, traktujemy te hasło dni jako pewne wrota do przygody, do podróży. Opowiadamy o świecie, przyjeżdżają goście z zagranicy, no ale przede wszystkim oczywiście polsko-czeskie śpiewanie i zabawa.
Co jeszcze poza tym w Kudowie? Jakie macie imprezy takie wiodące?
No Kudowa słynie na pewno, gdybyśmy tak patrzyli jakby stażowo, najdłuższą imprezą w przyszłym roku będzie 55., to jest Międzynarodowy Festiwal Moniuszkowski. No i tak jak Czesi nie mają morza i tak przyznajemy to, tak Moniuszko też w Kudowie nie był, no ale od naszego największego kompozytora, ojca opery narodowej, stąd się wziął Festiwal Moniuszkowski w Kudowie Zdroju. Pojawił się ten festiwal w Kudowie Zdroju, na stałe zagościł. To jest ważne wydarzenie zawsze pod koniec sierpnia, kilka dni opera, muzyka klasyczna, ale też dużo dobrej zabawy.
Od roku minionego CZPL Festiwal. To jest polsko-czeski festiwal Pawła Królikowskiego, Jaromir Nohavica w zeszłym roku, w tym roku Helena Wądraczkowa, Renata Przemyk i wiele innych wspaniałych artystów. No oprócz tego polsko-czeskie Dni Morza, imprezy sportowe, kudowskie lato filmowe od 20 ponad lat. Także praktycznie sezon letni no to jest co tydzień, Dni Kudowy na początku czerwca. Co tydzień bawimy gości, no bo mamy świadomość, że jesteśmy miastem turystycznym, tych gości zjeżdża kilka tysięcy naraz, każdego dnia jest w sezonie. No i uważamy, że trzeba im zapewnić pewną zabawę, rozrywkę.
I za chwilę zaczynamy zabawę, największa w Polsce gra.